Aleksandry 21, klatka numer 7, ostatnia w tym wieloklatkowcu. Jest jeszcze licencja. Proszę bardzo. Jest jeszcze tutaj licencja. Meblówka. No to trzeba się przejechać. Rok modernizacji 2006. Ale niespodzianka, jest licencja w tym wieloklatkowcu w ostatniej klatce przy ulicy Aleksandry 21. Po modernizacji przez ZEMM jest oryginalna sklejka. Bardzo mi się to podoba. Brązowe drzwi. Jest jeszcze tu klasyka. Taki widok z tego bloku Aleksandry 21, klatka siódma, ostatnia. Zima już nastała, ale na szczęście jeszcze jeździ tu klasyka. Zobaczymy, jak będzie w pozostałych blokach, bo jeszcze nie sprawdziłem wszystkich klatek. Długo to zajmuje. Jest klasyka.
Jest klasyka z ciemną sklejką. Tego bym się nie spodziewał tutaj. Piękne licencje można spotkać jeszcze na Nowym Bieżanowie. No bo niestety te na Nowym Prokocimiu wszystkie mają już falownik. Druga generacja meblowa. Meblówka. No to jeszcze raz. Obowiązkowo trzeba się przejechać. Jest dziesiąte po raz kolejny. Piękna klasyka. Mimo tej modernizacji. Zanim wejdziesz, sprawdź, czy jest kabina. O, ktoś tu wychodził z mieszkania. Na szczęście się udało przejechać. Kurczę, taką licencją to można było kilka razy się przejechać. Ale nie ma też co przesadzać. Trzeba dbać o klasykę. Piękna meblówka przy ulicy Aleksandry 21 w siódmej klatce.